Dzień dobry. Dzisiaj zamontujemy kocioł kondensacyjny marki Vaillant Eco tec Plus dwadzieścia C S. Nowy model już tutaj mi leży, rozpakowany. Zasobnik też tutaj mamy sto dwadzieścia litrów. Będzie sobie tutaj wisiał na ścianie, jak widać uchwycik już jest. Listwa montażowa. Dziura do komina jest już zrobiona. Także bierzemy się do pracy i pokażę potem, jak to wygląda podłączone przez nas. Kociołek Vaillant Eco tec Plus ze sterowaniem pogodowym zewnętrznym oraz termostatem pokojowym wewnętrznym. Zapraszam. Kocioł już wisi. Zasobnik też jest na swoim miejscu. Tutaj mamy zestaw przyłączeniowy do komina, zestaw przyłączeniowy do kotła. Tutaj jest zestaw przyłączeniowy do zasobnika. Tak to wygląda. Tutaj mamy sensor Comfort V R C siedemset dwadzieścia razem z czujnikiem zewnętrznym. Tak to wygląda. Pokażę potem, jak to wszystko działa. Tutaj mamy instrukcję obsługi. Także bierzemy się za spisywanie materiału do podłączenia kotła i za montaż. No i okej, skończyliśmy pracę. Tak to wygląda podłączone. Tutaj mamy wpięte to do instalacji C O. Kocioł właśnie pracuje. Grzeje nam ciepłą wodę w zasobniku. Więc tak to wygląda. Pokażę podłączenie. Kocioł pracuje. Ogrzewa nam dom i ciepłą wodę.
Więc myślę, że klienci będą zadowoleni. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji i łapki w górę, jeżeli materiał się podobał.